Ej, czy dobrze się czujesz, kuźwa, z tą ekstraklasą? Czemu teraz na mnie trafiło? Okej, ja dam bramkarz Liverpool, Alisson.
To ja dam bramkarz Napoli, Meret.
Napoli poniżej 30 milionów. No mam dużo pomysłów, tylko pytanie, na końcu trafię w ten, który jakoś za 40 przeszedł. A to chodzi, że kiedykolwiek przeszedł.
Tak.
A, to dobra, to dam Mertens.
Każdy może być.
Mertens do Napoli za 7 milionów i proszę Adam.
No to git. To ja daję Liverpool poniżej 30 milionów, Endo.
Ja muszę zamknąć mu ekstraklasę bramkarz. Zarąbiście, po prostu zarąbiście, bo ja co, muszę strzelać jak głupi teraz. Możliwe, że z tych obvious ktoś był w ekstraklasie, ale skąd ja mam do cholery to wiedzieć, czy jakiś Szczęsny Fabiański grał w ekstraklasie. Ale ja powiem, bo on przeszedł, ja powiem Gikiewicz. On z Augsburgu przeszedł, bo miałem jeszcze Lis, to jest taki w ogóle z dupy, taki ma...
Na pewno.
Szczerze, prawie każdy polski bramkarz.
Tak, Gikiewicz Ekstraklasa, tak.
Prawie każdy.
Tak?
Prawie każdy polski
Dobra.
Na pewno?
bramkarz.
Tak.
Dobra, dam tutaj. Ekstraklasa poniżej 30 milionów. No to każdy może być. Lewandowski pewnie też.
Powiem Liverpool Słowak, nie mam pojęcia, czy on grał w Liverpoolu, powiem Hamsik.
Nie.
Hamsik nie grał. Kurde, strzelę Dubrawka. Może Dubrawka grał w Liverpoolu.
Też myślałem o nim, ale chyba nie.
Chyba nie grał.
To co, remis podaj?
To remis, no.
Pierwsza litera nazwiska, dawaj.
S.
Martins.
Boże, ten Skriniar cały czas mi w głowie jest.
Szutalo to jest.
Boże!
Martin Škrtel!
Skryty, no ja cię pierdzielę. On